Ziemia. Planeta, na której powstało życie. W ciągu miliardów, milionów i tysięcy lat powstawały kolejne jego elementy. Od najmniejszej komórki po wysoce skomplikowane organizmy, wszystko powstało z natury. Flora, fauna, świat zwierząt i ludzi żyją od tysięcy lat w pełnej harmonii. Nasz układ ekologiczny, w którym żyjemy i funkcjonujemy, jest nadzwyczaj cudownym tworem, niepowtarzalnym i wrażliwym. System ekologiczny Ziemi przewyższa zamysłem i inteligencją wszelkie możliwe wyobrażenie. System Ziemi bazuje na wodzie, głównym medium życia, niezbędnym składniku każdego możliwego ustroju i organizmu. To witalność i neutralizacja. Ponad siedemdziesiąt jeden procent powierzchni Ziemi składa się z wody. W organizmie ludzkim jest podobnie. Bez wody zdrowej i czystej nie ma życia. Życie człowieka na Ziemi przez ostatnie kilka tysięcy lat upływało pod znakiem harmonii z naturą. Jednak w przeciągu ostatnich stu lat ta harmonia uległa poważnemu zachwianiu. Zaburzył ją człowiek. Człowiek w swojej bezgranicznej twórczości buduje fabryki, samochody, autostrady, rozwija mobilność. W szalonym tempie buduje miasta. Daleko większym problemem ludzkości niż efekt cieplarniany i zniszczenie środowiska jest przeludnienie. Jest nas ponad siedem miliardów ludzi na Ziemi i potrzebujemy przestrzeni życiowej. Miast, fabryk, rafinerii, elektrowni, wysypisk śmieci. Skutkiem tego szaleńczego pędu ostatnich stu lat jest zniszczenie środowiska częstokroć w nienaprawialnym stopniu, zatrucie oceanów i wód gruntowych, zatrucie powietrza i ogromna emisja C O dwa. Niekontrolowane, wręcz rabunkowe zużycie naszych zasobów i rezerw naturalnych, ale także niekontrolowana konsumpcja i nadzwyczaj niezdrowy sposób życia. Liczba zachorowań na raka ma roczny przyrost ponad dwóch procent. W wysoce rozwiniętej Europie tylko na raka piersi umiera rocznie dziewięćdziesiąt tysięcy kobiet. Wysoka umieralność dzieci z powodu głodu przechodzi wszelkie możliwe wyobrażenie. Doszło do tego, iż przekracza rocznie ponad sześć milionów. Co trzy sekundy umiera jedno dziecko z głodu. Czyżby naszym celem była samozagłada?
XtraNetwork jest międzynarodową firmą z siedzibą w Łodzi. Misją XtraNetwork jest wspólnie z liczną rzeszą wszystkich naszych partnerów w Polsce i na świecie przyczynić się do odbudowy naturalnej harmonii, podjąć działania tam, gdzie tylko jest to możliwe. Woda i natura to nasze główne tematy. Xtra w zgodzie z naturą. To jest motto i filozofia całej naszej organizacji. Konsekwencją tego jest pełna biodegradowalność surowców użytych do wytworzenia naszych preparatów. Przyjazne i nadające się do pełnego recyklingu opakowania, w których zastosowane są wyłącznie ekologiczne surowce. Opracowaliśmy z myślą dla naszego klienta dwie główne linie produktowe. Nasze serie EcoLine i BioLine odnoszą się do pielęgnacji otoczenia człowieka w przyjazny dla środowiska sposób. Wszelkie produkty EcoLine stosowane w gospodarstwie domowym i przy eksploatacji pojazdów są w pełni ekologiczne. EcoLine to gospodarstwo domowe, a więc bezpośrednie otoczenie człowieka, bez chemii, to czyste ścieki, to wolny dom od bakterii, alergogennych preparatów. Seria BioLine to w stu procentach związki biologiczne w nietypowych i częstokroć chronionych patentami rozwiązaniach. To ultranowoczesna profilaktyka systemowa dla każdego ustroju człowieka. BioVitality, BioEnergy, BioSlim i BioWater tworzą całościowy system zapewniający zdrowie i powrót do zachwianej lekkomyślnie harmonii. BioLine to linia związana bezpośrednio z człowiekiem, preparaty wspierające funkcjonowanie organizmu do zastosowań wewnętrznych i zewnętrznych. BioLine to ultranowoczesne, kompleksowe, naturalne zestawy, które w inteligentny sposób wspierają odpowiednie funkcje organizmu. Xtra w zgodzie z naturą.